W nowych okolicznościach zapraszam Was dzisiaj do studia przed derbowym pojedynkiem ze Śląskiem Wrocław. W materiale zobaczycie dziś między innymi trenera Martina Sevelę, dodatkowo napastnika miedziowych Samuela Mraza, a także dziennikarza sportowego Macieja Klimka. Będzie także o sytuacji kadrowej K G H M Zagłębia przed meczem trzynastej kolejki P K O Ekstraklasy, a także podsumowanie ligowych poczynań naszego dzisiejszego rywala.
Czas na derby. Przed nami najważniejsze spotkanie w sezonie dla wszystkich kibiców K G H M Zagłębia Lubin. Już dziś o dwudziestej trzydzieści Miedziowi zmierzą się na własnym stadionie ze Śląskiem Wrocław, który obecnie zajmuje czwartą pozycję w ligowej tabeli. Zapraszam na szybki raport z miedziowej szatni. Zacznijmy od sytuacji kadrowej w naszym zespole. Po jednomeczowej pauzie związanej z nadmiarem żółtych kartek wraca Chorwat Lorenzo Simic, który ponownie będzie do dyspozycji trenera Seveli. Czy wystąpi w podstawowym składzie? Nie wiadomo, wszak Dominik Jończy zagrał naprawdę bardzo dobre spotkanie z Piastem Gliwice i nie jest do końca pewne, czy ponownie wróci na ławkę rezerwowych. Właśnie wśród zmienników podczas meczu z Piastem Gliwice mieliśmy okazję zobaczyć Dawida Pakulskiego, który przez dłuższy czas zmagał się z kontuzją, ale znowu jest gotowy do gry na sto procent. Paka zresztą w przeszłości pokazywał już, że potrafi strzelać bramki w meczach derbowych, na co oczywiście liczymy również dzisiaj. Jak będzie finalnie wyglądał skład miedziowych na spotkanie ze Śląskiem, tego dowiemy się tradycyjnie na godzinę przed pierwszym gwizdkiem sędziego. Do spotkania ze Śląskiem Miedziowi przystępują w bardzo dobrych humorach po serii trzech meczów bez porażki. Miedziowi w ostatnim spotkaniu wywieźli punkt z, z bardzo trudnego dla nas terenu w Gliwicach, gdzie y, ostatni raz punktowaliśmy niemal dwa i pół roku temu. Y, Jedną z ważniejszych informacji również tutaj w naszym zespole jest przełamanie naszego napastnika Samuela Mraza, który w dwóch ostatnich spotkaniach dwukrotnie wpisywał się na listę strzelców. Już teraz zapraszam na krótką rozmowę z dwudziestotrzyletnim Słowakiem.
Tak, ostatné meče sme igrali, musím povedať, že dobře. Škoda, škoda tam bylo nejaký, nejakých mečů, kde sme nezebrali, nepozbírali všetky punkty, ale musím povedať, že tá, tá gra byla dobrá i, i, i akože i squad byl taký zdecizovaný dobře i zaangažovaný bojovať a válčiť na tom boisku. Tak oczywiście, určite, jak strelím bránku, tak mám, mám väčšiu energiu, väčšiu motiváciu do ďalších mečov tak pokračovať. I to tiež bude i tento raz v piątek, takže ja verím, že, že máme przedostatný meč u nás na stadionu Teda ostatný meč u nás na štadiónu předostatní v sezóne a škoda, že igrajeme stále, stále bez kibicov, ale budeme sa chcieť rozlúčiť tu na domácom stadióne s víťazstvom. Tak je to, je to niečo speciálne i pro, pro Zaglebie, i takisto musí to byť speciálne, speci-, speciálny meč pro nás, pro Pilkažu. Je to, je to, každý raz je to niečo, niečo väčšího, väčšieho pro, pro ten, pro ten klub i, i teraz to tak bude a myslím, že bude, bude dôležité byť skoncentrovaný na ten zápas, aby sme, aby sme dobre igrali i dobre, dobre uh, robili tie veci, tie řeči, jak v ostatných zápasoch i, i aby sme potom zrobili dobrý, dobrý rezult a mohli byť kibice naši v domoch spokojní.
Derby Dolnego Śląska to coś, na co kibice czekają przez cały sezon. Już dziś K G H M Zagłębie zmierzy się ze Śląskiem Wrocław, więc tradycyjnie spójrzmy, jak wygląda sytuacja w obozie naszych najbliższych rywali. Śląsk w obecnym sezonie radzi sobie podobnie do zespołu K G H M Zagłębia. Po dwunastu ligowych kolejkach podopieczni Witesława Lavički uzbierali jednak jeden punkt więcej. Co ciekawe, wojskowi zdecydowanie lepiej radzą sobie na własnym obiekcie niż na wyjazdach. W, w spotkaniach, w których Śląsk grywał na boisku rywali, wrocławianie nie byli już tak skuteczni i zdecydowanie częściej wracali do domu bez zdobyczy punktowej. W bieżących rozgrywkach Śląsk na wyjeździe wygrał tylko z Wisłą Kraków w drugiej kolejce, a także ostatnio pokonał Beniaminka Podbeskidzie Bielsko-Biała. Spójrzmy teraz, na kogo trzeba będzie zwrócić dziś szczególną uwagę. Śląsk posiada mocną ofensywę, a jednym z jej liderów jest Robert Pich. trzydziestodwuletni Słowak w obecnym sezonie trafiał do siatki już pięciokrotnie, a także dorzucił do tego jedną asystę. Jest zdecydowanie pierwszym wyborem trenera i w każdym meczu obecnego sezonu wychodził na boisko jako gracz wyjściowej jedenastki. Pod względem asyst dominuje były piłkarz Legii Warszawa Mateusz Praszelik, który czterokrotnie obsłużył swoich kolegów ostatnim podaniem. Wreszcie Bartłomiej Pawłowski, którego w Lubinie wszyscy dobrze pamiętamy. Po niezbyt udanej przygodzie w Turcji skrzydłowy zdecydował się na powrót do Polski i wybrał ofertę właśnie Śląska Wrocław. Jak dotąd dwudziestoośmiolatek dwukrotnie wpisywał się na listę strzelców, a swoim ostatnim trafieniem w meczu z Rakowem zapewnił Śląskowi komplet trzech punktów. Czeka nas dziś z pewnością ciężkie spotkanie. Obie drużyny zajmują wysokie miejsce w tabeli, jednak biorąc pod uwagę imponującą domową serię miedziowych, a także nie najlepszą wyjazdową formę Śląska, można uznać, że to Miedziowi są faworytem, jednak oczywiście wszystko zweryfikuje dziś boisko.
Zanim sprawdzimy, co przed derbowym pojedynkiem powiedział trener K G H M Zagłębia Martin Ševela, przejdźmy jeszcze na chwilę do konkursu, w którym do wygrania jest najnowsza edycja Football Managera. Zasady są bardzo proste i dobrze znane. Czekamy na Instagramie na Wasze zdjęcia, które jak najlepiej oddadzą derbowy klimat.
Pamiętajcie o tym, by koniecznie oznaczyć klubowe konto, tak żebyśmy mogli te materiały zobaczyć, a już teraz zapraszam Was do rozmowy ze szkoleniowcem Miedziowych.
Panie trenerze, w ostatnich meczach wróciliśmy na zwycięską ścieżkę i prezentujemy lepszą formę. Co zmieniło się w grze naszego zespołu w porównaniu z tymi mniej udanymi meczami, jak na przykład ze Stalą Mielec czy Podbeskidziem w lidze?
Tak, w týchto dvoch mečach zo Stalou Mielec a Podbeskidzie tam uh, sme prezentovali dla naszego protivníka také bránky, ktoré uh, by się nemali uh, udať. Pokazali sme oczywiście uh, analýzu dokładnú tých uh, čisto fragmentov a to samé v trakte meču uh, tie błędy, čiže poukázali sme na to a ja myslím, že chlopci zrobili dobrú prácu v następnych uh, kolejkach, kde sme mali zvíťazstvo, kde sme mali avans v pogári polskom a bod z Gliwic. Takže ja myslím, že na tejto droge je vážne kontinuovať a to je to, je to na čom, na čom chceme, chceme pokazať aj do, do, do następnych dvoch mečov, nie tylko doma tutaj mecz z derby so Śląskom, ale to samé aj v ostatnom meči v Pogoni, takže jest ważne zaangażowanie, jest ważna energia pozytywna w meczu, a aj taki, taki team spirit.
Derby to najważniejszy pojedynek dla kibiców i generalnie dla drużyn na całym świecie. Jakie pan ma wspomnienia jeszcze z gry na boisku czy, czy z prowadzenia zespołów na Słowacji z pojedynków derbowych?
Tak, zgadzam się. Derby jest derby, jest to väčšia emocja a energia, to zaangażowanie jest Wieście, možno jest to, jest możliwe, że to będzie więcej tak agresywnie, ale jest ważne, aby agresywita była aj pod kontrolą. Ale derby jest derby, no jest to očakávania dla nás, dla kibicov a potom celý rok sa rozmawia o derby a, a pamiętam, pamiętam się, mój pierwszy mecz, który był tutaj, był w Śląsku, a nie pierwszy mecz, a derby, a taki divoki mecz cztery cztery, za dużo braniek, ładne bramki, a to na to się nie zapomina, na takéto mecze. A, a ja verím tomu, že aj tento piątek będzie, będzie všetko prigotowane tak z našej strony, že zrobíme dobrú prácu na boisku, že zaangažovanie, determinácia zawodníkov będzie na čo najvyššom poziomie a že z, zrobíme zvíťazstvo tutaj a tri punkty budú tutaj w Lubinie a w tablicy zrobimy, zrobimy skok do góry.
No właśnie, wspomniał pan o tym spotkaniu pamiętnym we Wrocławiu. To był pana pierwszy mecz jako szkoleniowca K G H M Zagłębia cztery cztery. Później było drugie spotkanie derbowe tutaj już w Lubinie. Pewne zwycięstwo Miedziowych trzy do jednego. Można powiedzieć, że ma pan patent na, na zespół Śląska?
A to nie je to, patent nie jest na, na žiadneho protivníka, ale tam je vážna, ważne to prigotovanie, nastavenie zawodníkov, pevnosť sebe, individuálna pevnosť e, zespolu, pevnosť sebe, to oczywiście aj partnera na tom boisku a je vážne, aby boli prigotovaní aj zawodníci rezervoví, lebo to je, sú tiež v, v kádre a často je to tak, že oni zrobia tú różnicu w meczu, takže my to samé celý zespół prigotujeme, prigotujeme na to, aby každý jeden chłopak byl prigotovaný jak najlepšie vie a zrobil tú prácu na boisku dla zespołu.
Panie trenerze, na zakończenie chciałbym zapytać, jak wygląda sytuacja kadrowa przed tym ważnym dla nas spotkaniem?
Tak, tam jest troszeczkę problem dla nas, kde nemôžeme ličiť s Kacperem Chudinom na pravú stranu, ktorý z, zrobil kontúziu a musel zrobiť operáciu. Na ľavej strane Saška Balič je zachorovaný a to samé Soren Riese. Takže to je obrona a v środkowej pozícii jest Filip Sažinský, na ňu ešte musíme to samé počekať, a, ale następní chłopacy sú ready a sú prigotovaní na meč.
Szanowni Państwo, czas na derby. Już dziś o godzinie dwudziestej trzydzieści K G H M Zagłębie Lubin zmierzy się w pojedynku derbowym ze Śląskiem Wrocław. Z tej okazji, jak zawsze, przygotowaliśmy pięć ciekawostek odnośnie naszego najbliższego rywala. Ciekawostka numer jeden. Śląsk Wrocław jest jedną z dwóch drużyn po Koronie Kielce i G K S Katowice, której strzelaliśmy jubileuszowe bramki. Za pierwszym razem było to dwusetne trafienie w wygranym przez nas meczu siedem do zera. Spotkanie miało miejsce w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku, a autorem trafienia był Robert Stachurski. Z kolei sześćsetne trafienie miało miejsce w dwa tysiące drugim roku i niestety tutaj ten pojedynek przegraliśmy jeden do dwóch. Autorem gola był Grzegorz Niciński. Ciekawostka numer dwa. Za każdym razem, kiedy przedstawiamy Wam naszego najbliższego rywala, pokazujemy również piłkarzy, których łączy gra w jednym, jak i w drugim klubie. Nie inaczej jest tym razem. Zagłębie i Śląsk mają wielu piłkarzy, którzy grali zarówno w Lubinie, jak i we Wrocławiu, ale nie będziemy o nich wszystkich dzisiaj mówić. Skupimy się na trzech bardzo ważnych postaciach w historii jednego, jak i drugiego klubu. Pierwsza z nich Romuald Kujawa. Dla wielu Lubinian jest to piłkarz zasłużony. Piłkarz siedemdziesięciolecia, zdobywca złotego buta. No, pana Romualda kojarzą praktycznie wszyscy Lubinianie. Mało osób jednak wie, że pan Romuald występował również w barwach Śląska Wrocław. Dziś wrócił do Lubina i pozostaje wierny barwom naszego klubu, na co dzień reprezentując nas w rozgrywkach retrofutbolistów. Drugą taką osobą jest Dariusz Marciniak, który swego czasu był jednym z najlepszych i najbardziej utalentowanych zawodników miedziowych. Mało osób wie, że do Lubina przychodził właśnie ze Śląska Wrocław. Trzecią i ostatnią osobą, o której chciałbym wspomnieć, jest legendarny trener Stanisław Świerk.
Trener uznany trenerem pięćdziesięciolecia na Dolnym Śląsku. Prowadził zarówno drużynę Zagłębia Lubin, którą wprowadził na europejskie salony, ale także zespół Śląska Wrocław. I z tą drużyną również święcił pewne triumfy, jak choćby w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku wprowadził Śląsk Wrocław do Ekstraklasy. Ciekawostka numer trzy. Nie jest to może jakaś typowa ciekawostka, bardziej żeby zobrazować podobieństwa, jeżeli chodzi o oba kluby. Śląsk Wrocław i Zagłębie Lubin yy, mają równie bogatą historię. Łączą ich tak naprawdę nie tylko zdobyte tytuły mistrzowskie, tutaj mamy dwa tytuły po stronie Zagłębia i dwa tytuły po stronie Śląska Wrocław, ale także rywalizacja w Pucharze Polski. Przy czym Zagłębie to trzykrotny finalista Pucharu Polski i nigdy Miedziowym nie udało się zdobyć tego trofeum. Mamy nadzieję, że w tym sezonie po raz pierwszy wzniesiemy puchar do góry. Śląsk Wrocław zaś to dwukrotny finalista i dwukrotny zdobywca Pucharu Polski. Ciekawostka numer cztery. Najwyższe zwycięstwo i najwyższa porażka. Zaczniemy od tej rzeczy bardziej przyjemnej. Najwyższe zwycięstwo Lubinian miało miejsce w sezonie dziewięćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt trzy i o tym spotkaniu mówiłem już w przypadku Roberta Stachurskiego, który uzyskał wtedy jubileuszowe trafienie. Mecz zakończył się wynikiem siedem do zera i było to zdecydowanie najwyższa wygrana nad lokalnym rywalem. Najwyższa porażka. No tutaj przechodzimy do rzeczy troszeczkę mniej przyjemnych. Rzecz miała miejsce w sezonie dwa tysiące jedenaście dwa tysiące dwanaście. Wówczas to Lubinianie na własnym stadionie przegrali ze Śląskiem Wrocław aż jeden do pięciu. Ciekawostka numer pięć. Śląsk Wrocław, o czym powiedziałem przed chwilą, ma naprawdę bogatą historię. Takim momentem przełomowym w historii klubu były między innymi lata sześćdziesiąte. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku Wrocław jako jedno z największych miast w Polsce długo musiało czekać na awans do najwyższej klasy rozgrywkowej. Bo aż dwie dekady. Historyczny pierwszy mecz z Szombierkami Bytom zakończył się jednak porażką zero do trzech. Pierwszą zaś bramkę w Ekstraklasie zdobył Joachim Stachuła w meczu z Gwardią Warszawa. Pierwszym zwycięskim zresztą, bo wygranym dwa do jednego. Pierwsze lata gry wśród najlepszych wrocławianie przeważnie kończyli w środku tabeli lub troszeczkę niżej. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku nastąpił pierwszy spadek do drugiej ligi. Celem oczywiście był powrót do pierwszej ligi i to się udało. W K S poza rokiem tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym, gdy niespodziewanie trafiła się groźba spadku do trzeciej ligi, plasował się w czołówce drugiej ligi, a w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku powrócił na dwadzieścia lat do Ekstraklasy.
Wiemy już, jak wygląda sytuacja kadrowa Miedziowych przed derbami. Wiemy także, czego mniej więcej możemy spodziewać się dziś po naszym rywalu. I zanim przejdziemy do rozmowy z dziennikarzem sportowym Maciejem Klimkiem, przypomnę Wam jeszcze tylko, że robiąc zakupy w sklepie internetowym Zagłębia macie możliwość opłacenia i odbioru swojego zamówienia w sklepie stacjonarnym w Galerii Cuprum Arena. Wszystko po to, żeby nie czekać na przesyłkę.
No ja powiem Ci, że dla mnie Śląsk jako drużyna nie rozwinęła się od zeszłego sezonu. Oni, wydawało się, że mając trenera Lavičkę, który jako, jako trener, który pracował w dużych klubach, Sparcie Praga i tak dalej, preferował tak, taką grę po ziemi, budowanie akcji wieloma podaniami, to oni od tego odeszli, z czego jestem zdziwiony, no bo wybierają proste środki, raczej długie zagrania, nie ryzykują rozgrywania piłki na swoim, na swojej połowie. No mają, grają mniej atrakcyjny futbol niż w zeszłym sezonie. Czy, czy gładkie zwycięstwo Zagłębia? To chyba nie, ale, ale wydaje mi się, że no wygrali na wyjeździe. To jest, to jest problem Śląska Wrocław. Mecze na wyjeździe to, są, to, jest, to jest ich bolączka, bo no wy, ta, wygrali z Podbeskidziem, no ale powiedzmy sobie szczerze, no pod, z Podbeskidziem trudno jest nie wygrywać w tym sezonie. Także myślę...
Patrz na Zagłębie. Zagłębie nie wygrało z Podbeskidziem na wyjeździe.
Nie no, w, w Pucharze udało się przejść Zagłębiu, ale no to pechowy trochę mecz. No wiadomo, że też Podbeskidzie nie przegra wszystkich meczów, a, ale też nie jest tak, że Śląsk gra dobrze na wyjazdach. Myślę, że to się, że to się nie zmieniło i tutaj w Lubinie będzie im, cię, będzie im ciężko grać. Nie? No bo Zagłębie raz, że u siebie potrafi grać efektownie, nie przegrało u siebie w tym sezonie, to w każdym meczu też trzeba pamiętać, że w każdym meczu Zagłębie chyba obok Lecha jest jedyną z, obok Lecha z drużyn, które, które strzelają w każdym meczu bramkę. Ja mam taką nadzieję, że ten mecz właśnie tak się zacznie, no bo Śląsk raczej będzie zabijał to spotkanie, taki pewnie będą mieli plan. I ja mam nadzieję, że, że Zagłębie strzeli szybko gola i też to zmusi Śląsk do, do takiej gry bardziej ofensywnej, otwartej i może się wtedy zrobić ciekawe spotkanie dla kibiców. No powiem Ci tak, ja w pamięci mam pierwsze spotkanie jeszcze trenera Szeweli jako trenera tutaj, ten mecz derbowy we Wrocławiu, tam było cztery cztery, byłem na tym spotkaniu. I, I to na pewno była fajna reklama Ekstraklasy, a Zagłębie ma to do siebie, że grając u siebie, no potrafi zrobić show, nie? Potrafi da, zro, zrobić widowisko i, i, i mam nadzieję, że, że będzie tak tym razem, że, że, że oczywiście pojawią się te błędy w defensywie, że tam Śląsk będzie miał swoje okazje, może to strzeli gola, ale też Zagłębie będzie odpowiadało tym samym i ja liczę na takie ofensywne granie, dużo goli, no i, no i zobaczymy. No nie chcę tutaj faworyzować nikogo, ale, ale myślę, że, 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 że te ostatnie mecze też tak pozytywnie troszkę zbudowały drużynę. No bo wiadomo, jak tracisz punkty w taki sposób jak ze Stalą Mielec, no to potrzebujesz takich meczów na przełamanie, czy tak jak z Podbeskidziem po indywidualnym błędzie przegraliście na wyjeździe. No to myślę, że teraz, teraz te dwa ostatnie spotkania, no może też szczęście się odwróciło, ale to będzie taki mecz na pokazanie też jakości, no bo masz lok- lokalnego rywala, z którym nie tylko będziesz chciał wygrać, ale też udowodnić swoją wartość i mam nadzieję, że tak, takie to spotkanie będzie.
W studiu meczowym to już wszystko. Nie zapomnijcie, by zostawić łapkę w górę i subskrybować nasz kanał Zagłębie Channel, bo właśnie tymi drobnymi gestami pomagacie telewizji klubowej Zagłębia się rozwijać. Za dziś bardzo dziękuję i do zobaczenia kolejnym razem. Cześć!